Witam Was, kochane baranki. To będzie Wasze czytanie na miesiąc czerwiec. Witam wszystkich nowych, witam wszystkich starych, witam moich subskrybentów, witam moich fanów z live'a. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, serdecznie Wam dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze. Uwielbiam Wasze komentarze. Wpadajcie na mojego live'a, pogadamy, pośmiejemy się. Nie tylko jest o kartach. Także dobra, nie mówię już za dużo. To będzie czytanie na miesiąc czerwiec. Oczywiście nie będzie rezonowało z wszystkimi baranami. Wybierzcie to, co Wam pasuje. I zobaczymy, co nam karty chcą powiedzieć. Co tutaj będzie się działo dla baranków w miesiącu czerwcu. My mamy trzy pentakle. My mamy rycerzyka pucharów. Mamy cesarzową. Mamy cztery miecze. <clears throat> Mamy księżyc. Mamy cesarza. Uuu, to ja widzę jakąś power couple to się nazywa. Mamy 7 mieczy. Mamy 6 buław. Mamy króla pentakli. Trochę dużo ludzi tutaj widzę. Trochę tutaj są jacyś ludzie, także to, co z wami rezonuje, bo ja tutaj widzę wiele ludzi, wszystkie znaki, i wodne, i powietrzne, i ogniste, i ziemskie znaki również. Także to, co wam pasuje, baranki. W centrum samego czytania my mamy księżyc. Także w tym czerwcu są rzeczy, będą rzeczy, które byście chcieli się dowiedzieć. Natomiast wy nie będziecie dużo rzeczy wiedzieć. To są tajemnice, mogą być kłamstwa, mogą być jakieś ciemne sprawy. Coś, jakieś tajemnice, jakieś kłamstwa, są rzeczy, o których nie wiecie, nie zdajecie sobie sprawy i to będzie was może drażniło w tym czerwcu trochę. Jest ktoś, idzie w waszą stronę, słodzio jakiś idzie w waszą stronę, to jest rycerz tych pucharów. On idzie do was z wiadomością. Ta osoba bardzo by chciała z wami mieć kontakt, z wami współpracować. Może ta osoba jest osobą z waszej pracy. Myślą pozytywnie, widzą was jako cesarzową.
Jest to osoba, może być młodsza, może być troszeczkę mniej inteligentna niż wy, trochę, ja bym powiedziała ktoś młodszy, ktoś na niższym szczeblu niż wy ogólnie, ponieważ wy tutaj się pokazujecie jako cesarzowa. Mamy również cesarza, co jest waszą również kartą, ale do tego dojdziemy. Także wy nie będziecie zwracać uwagi na tą osobę. Nie wiem, kto to jest, to może być ktoś młodszy, ale to jest ktoś, kto idzie z tym sercem do was, z tym pucharem, z kwiatami, z wiadomościami miłymi do was. Chcą się z wami kontaktować, uważają was za kogoś atrakcyjnego, mogą z wami pracować, może pracujecie w tej samej firmie, ale zdecydowanie oni by chcieli coś zacząć działać z wami. Wy natomiast będziecie w tym czerwcu raczej myśleć o tym księżycu i tych sprawach, które są ukryte, czegoś nie wiecie, może będziecie szpiegować. Jeszcze dołożę karty tak, że zobaczymy, o co chodzi z tym księżycem. I wy będziecie również, nie powiedziałabym, żebyście się tak kompletnie odsunęli od życia, od towarzystwa, od innych ludzi, ale wy weźmiecie taką, trochę będzie taki zastój zdecydowanie w waszej głowie. Będziecie myśleć o swoim życiu, odpoczywać, może będziecie musieli trochę, nie wiem, i medytację, i jogę, czy cokolwiek wam pomaga. Coś taki czas, taki wolny czas, taki na odpoczynek, na takie wyleczenie się. Nie wiem dlaczego. Może to jest coś związanego z tymi kłamstwami, z tym księżycem. Musicie sobie taką przerwę zrobić. I to jesteście wy. To jesteście wy, albo tą przerwę będziecie musieli sobie zrobić od waszej osoby. Bo tu jest power couple. Tutaj mamy tą najpiękniejszą parę, także mamy tutaj i cesarza, i cesarzową. Także może tutaj ktoś robi sobie wolne od swojej drugiej połówki, od tej ważnej osoby w waszym życiu. Ponieważ tu jest ten księżyc, ponieważ były jakieś kłamstwa i ktoś sobie po prostu bierze przerwę. Teraz tak. Są jakieś kłamstwa tutaj. Ktoś was okłamywał. Ktoś was może okłamuje. Wy o tym się dowiecie, jeżeli dalej nie wiecie. Tu jest jakaś osoba nieszczera. Natomiast wszystkie kłamstwa wyjdą na jaw i wy jak gdyby osiągniecie sukces, jeżeli chodzi o tą osobę. Osiągniecie sukces, dowiecie się, coś wyjdzie na jaw od tego księżyca. Te kłamstwa jakieś wyjdą na jaw, coś tu wyjdzie na jaw, ale wy z tego wyjdziecie ok. Tu jest stabilizacja. Może coś się działo w pracy, może ktoś kradł. Na przykład daję taki przykład. Wy możecie przyłapać tą osobę. Tutaj coś wyjdzie na jaw. I ogólnie stabilizacja, król pentakli. Nie wiem dokładnie jeszcze, co to oznacza, ale dołożę kartę.
Że sobie potasujemy i zobaczymy. Dlaczego mamy trzy pentakle tutaj? Dlaczego jest trzy pentakle? Trzy pentakle, trzy buławy. Ktoś ma plany na przyszłość. O, trzy pentakle. Zobaczcie, trzy pentakle, na trzech pentaklach trzy buławy. Czy tu są jakieś osoby trzecie? Teraz druga sprawa, baranki. Czy wy przypadkiem kogoś nie zdradzacie w pracy? Czy wy nie macie jakichś flirtów w pracy, baranki? Bo ja tutaj widzę power couple, ale ja tutaj również widzę kochasia. Czy ten kochaś przypadkiem nie jest ktoś z pracy? Tu mamy diabła, baranki. Ja nie oceniam, ja się nie wtrącam, ja tylko mówię, co ja tutaj widzę w kartach. Z kimś nie pracujecie? Czy tutaj nie ma jakichś flirtów? Osoby trzeciej do towarzystwa w pracy? Jeżeli nie, to może się zdarzyć, uważajcie. Nie ulegajcie pokusom, bo tu jest jakaś pokusa na romans, baranki. Kto to jest ten rycerzyk? Kto to jest ten rycerzyk tutaj? Baranki, ja mam wrażenie, że to jesteście wy, a nie wasza osoba. Tu ktoś świruje z trzecią osobą i musicie mi napisać w komentarzach, czy to jest prawda, czy nie. Teraz musicie mi napisać. Przyznajcie się i mi napiszcie, bo ja tutaj widzę trzy osoby. Tu ktoś jest w związku i ktoś tutaj świruje. Tu są jakieś romanse. Ja chcę, żebyście mi napisali w komentarzach, czy to jest prawda. Małżonkowi nie musicie mówić, mi powiedzcie. Mamy trzy kielichy również, trójka. Tu jest jakiś loveras. Albo wyście coś skończyli, kochane baranki. Wy coś kończycie, może to jakiś również internetowy romans. Przez internet na tych randkowych, ale to będzie kończone. Wy tutaj kończycie. Mam nadzieję, że się nie rzucicie. Tutaj, proszę, mamy diabła. Tu jest trzecia osoba, ja bym powiedziała nawet, że w pracy. Tutaj coś jest, tutaj się coś tu kręci. A mamy trzy puchary i śmierć. Może coś tutaj się zakończyło, może coś było, może już się zakończyło. A jak nie zakończyło się, to zakończcie to już. Dlatego jest ten pejczyk, romantyzm. Romeo. Dobra, dlaczego mamy tutaj cesarzową? Cesarzowa jest w związku.
Nasz baranek jest w związku małżeńskim. I tutaj coś pracuje nad związkiem małżeństwem. Chce zacząć odnowić związek małżeński. Bo nie wydaje mi się, że wy chcecie się hajdać. Mi się wydaje, że chcecie pracować nad związkiem małżeńskim. Tu był jakiś romans. Jeżeli to nie wy, bo nie chcę was baranki odczerniać, to może wy po prostu myślicie o osobie trzeciej, może was małżonek, wasz partner miał kogoś innego, to się zakończyło i wy teraz chcecie pracować nad związkiem. Jeżeli wy mieliście jakiś tutaj romans, to wy chcecie pracować nad związkiem, chcecie to zakończyć albo zakończyliście i chcecie dać nową szansę tutaj temu związkowi, temu poważnemu związkowi. No to się historia robi, widzicie? Tylko dołożę karty i tu już wychodzi, o co chodzi. Powiedziałam, to nie będzie dla wszystkich baranków. Baranki, baranki. Dlaczego cztery miecze? Bo mamy tajemnicę. Ktoś tu siedzi cicho, ktoś tu nie chce nic mówić. Ktoś tu nie chce nic mówić, że ma adoratora albo kogoś innego adoruje. I wiecie co? Tutaj będzie zastój. Tutaj będzie jakiś zastój w romansie kapłanka. To jest również kochanka. Rycerz buław, to też ten jest Alonso rycerzyk, romantyk taki, co wpada i wypada. Ma tutaj seks z kimś i wypada. Ja czytam tylko karty i ja mówię to, co ja widzę. I co ja tutaj widzę? Wy się trochę przyciszycie w tym czerwcu ze względu na tą sytuację. Tu była jakaś sytuacja, tu był jakiś romans, tu była jakaś osoba trzecia, tu ktoś padł, wy się zatrzymacie i będziecie tak jak gdyby mieć taką przerwę, będziecie myśleć, tutaj jest jakaś przerwa. Tu będzie jakaś przerwa, weźmiecie, może się nie będziecie już kontaktować z tą osobą. Dlaczego tu jest księżyc? Czy baranki kłamały? Czy wam baranki ciążą jakieś kłamstewka? Wiecie co, jeżeli byście coś skłamali, to jest możliwość, że wy przyznacie się do winy, powiecie prawdę. Bo będziecie chcieli zacząć coś na... Patrzcie, będziecie mówić prawdę. Tu jeżeli coś zrobiliście komuś, jeżeli były jakieś kłamstwa, to wy powiecie. To wy powiecie prawdę. Karma, bo jak nie powiecie prawdy, to karma do was wróci. Mamy tutaj sprawiedliwość. Także baranki, cokolwiek tam kombinowaliście za plecami swojego partnera, powiedzcie lepiej, bo karma tutaj się za was zabierze. Przyznajcie się do winy, powiedzcie, co się wydarzyło, dlaczego, wytłumaczcie się, jeżeli chcecie odnowić ten związek. Dlaczego mamy cesarza?
Ten cesarz, nie wiem, czy to jesteście wy, czy to jest wasz partner, ale ten cesarz chce być szczęśliwy, będzie szczęśliwy sam ze sobą. Może to jesteście wy również. Balansuje, zastanawia się, co zrobić. Czeka na koło fortuny, na to, aż koło fortuny się przekręci, bo chce być szczęśliwy. Dlaczego mamy 7 mieczy? Czy to wy, baranki, tutaj kręciliście? Nie mówiliście całej prawdy? To jest jakaś osoba z przeszłości. Wiecie co? Może wyście coś tam kręcili ze względu na to, że wasze życie nie było takie, jakie byście chcieli, żeby było. Może po prostu było już nudne, może po prostu nic się nie działo. Związek, w którym byliście albo jesteście, to nie jest to. Tu są konflikty, nie macie porozumienia ze swoim partnerem. To życie nie idzie tak, jak chciało i może taki skok w bok wam chodził po głowie. Ja wątpię, czy wy mówicie, wy chcecie zacząć na nowo, może zacząć pracować nad waszym związkiem. No ja nawet nie widzę jeszcze tutaj złamanego serca niczego, niczyjego. Tutaj nie ma... Co za karta mi wypadła? Patrzcie. Znowu 7 mieczy mi tutaj wypadło. Wy odnosicie sukces. Mi się wydaje, że wy nie powiecie całej prawdy. Wy odnosicie sukces przez jakieś machlojki. Wy będziecie chcieli odnieść sukces i nie mówić prawdy. Cwaniakować trochę. Napiszcie mi, musicie pisać w komentarzach. Zdecydowanie baranki muszą mi dzisiaj napisać w komentarzach, o co chodzi. Tutaj może w waszym związku były jakieś konflikty, nic się nie działo, nuda, kłótnie, normalność, wy jesteście zmęczeni, może skok w bok, chcieliście być zauważone baranki. Czasami tak jest. Nie otrzymujecie od partnera tego, co byście chcieli, być zauważone, atrakcyjne, czuć się atrakcyjne i tak dalej. Skok w bok. I nie mówię tego partnerowi. Nie róbcie tego. Macie tutaj asy na tych kłamstwach, na tym księżycu, na tych ciemnych sprawkach. Nie wiem, czy powiecie tą prawdę, ale mi się wydaje, że wy chcecie zacząć na nowo, wy chcecie pracować albo nad związkiem, albo po prostu zacząć nowy związek. Patrzcie znowu, to jesteście wy. Wy chcecie stabilizacji, kogoś stabilizacji chcecie, baranki? Czy jesteście tą królową?
Czy znaleźliście kogoś nowego, czy chcecie wrócić do swojego partnera? Nie, mi się wydaje, że wy chcecie powrócić do swojego partnera. Że chcecie to samo dawanie i branie. Mi się wydaje, że coś z związkiem, waszym związkiem nie było. Okej. <coughs> Na 100%. Mi się wydaje, że był jakiś tutaj romans albo nie wiem. Natomiast wy tak byście chcieli wrócić i popracować i wrócić do stabilizacji, do tego swojego stabilnego związku, do tej przeszłości, do kogoś z przeszłości. Byście chcieli, żeby ktoś do was wrócił może z przeszłości. Chcecie tą stabilizację, chcecie tego króla pentakli. I wy chcecie się znowu poczuć atrakcyjne w tym czerwcu. Wy chcecie być atrakcyjne dla swojego partnera. Może po prostu nie czułyście się baranki wystarczająco atrakcyjne, dlatego ta osoba trzecia się pojawiła. Natomiast w tym czerwcu trochę się uspokoicie. Nie wiem, czy powiecie prawdę, ale może będzie szansa na porozmawianie. Ale ja tutaj widzę trochę kłamstewek, tutaj widzę trochę machlojek, tu są jakieś machlojki. Co wy chcecie dokładnie, też nie wiem, czego wy chcecie tak dokładnie. Zdecydowanie jakiegoś związku, coś, kogoś z przyszłości chcecie. Ten król, nie wiem, czy to jest ten osoba, z którą byliście w związku, czy po prostu ktoś inny, ale ktoś, kogo już znacie. Nie wiem, baranki. No nic. Ja czekam na wasze komentarze. Teraz wyłożę wam karty porady na czerwiec, ale jeszcze jak będę wykładała te karty, muszę wam powiedzieć, wy musicie mi komentować tutaj, powiedzieć o romansach, bo ja lubię takie sprawy, muszę się dowiedzieć, czy karty mówiły prawdę, czy nie mówiły prawdy, czy to jest tylko wiadomość dla kogoś. Jaka jest porada? Także ja tutaj widzę kłamstewka, romantyzm, kłamstwa, kłamstewka, kręcenie, nie mówienie całej prawdy w tym czerwcu. Nie wiem, czy cokolwiek wyjdzie na jaw. Możliwe, że nie, ale wy chcecie tak, jakbyście zacząć na nowo. Tak podsumowując. A jaka jest porada dla naszych baranków na miesiąc czerwiec? Baranki ogniste, baranki, romansy, lato idzie. Jaka jest porada dla naszych baranków na miesiąc czerwiec? Balansujecie dwa pentakle, 8 buław. Ale ja jadłam jakieś tutaj te, nie grzyby, orzechy. Mam pełno na zębach takiego czegoś, drobnicy. Mamy dwa pentakle, mamy 8 i mamy głupca, to też jest wasza karta. Więc ja tutaj widzę, że wy będziecie coś balansować.
Nie wiedzieć, jaką decyzję podjąć. Będzie dużo kontaktowania się z kimś i albo zaczynacie na nowo, albo ta karta mówi po prostu nie bądźcie, nie postępujcie głupio, nie piszcie głupio, nie kontaktujcie się z kimś, z kim nie warto. Albo będziecie coś zaczynać na nowo. Ale tutaj jest ten głupiec, także nie wyjdźcie na głupca, barany, cokolwiek w czym robicie. Ale jest tutaj, są wiadomości. Ktoś, tu mam królową, tutaj jest związek, ktoś chce zakończyć związek, się zastanawia, czy w ogóle zakończyć związek. Tu jest słońce, trochę szczęścia, wiadomości, pisanie z ludźmi, kontakt z ludźmi wam przyniesie trochę szczęścia, bo na ten teraz to jest jakaś kłótnia, jakiś konflikt. Wy czekacie na zmiany i mamy tutaj głupca i wy się zastanawiacie, co robić. Także nie podejmujcie żadnych głupich decyzji. Tutaj się widzę, blokujecie przed podjęciem decyzji albo przed kim, nie chcecie z kimś rozmawiać. Tu jest mocno, nie, zdecydowanie wy się tutaj blokujecie przed kimś. Może wy rozmawiacie z kimś, z kim nie chcecie rozmawiać, ale ja widzę, te rozmowy przynoszą i szczęście, i jakiś konflikt, jakieś kłótnie z kimś. Wy również zastanawiacie się, wy również, ja mam takie wrażenie, że wy, baranki, chcecie się poczuć bardzo atrakcyjne i z tego powodu wy chcecie zakończyć jeden etap swojego życiu, nawet małżeństwo, jeżeli jesteście w związku małżeńskim, bo chcecie się czuć atrakcyjne i wy w tym czerwcu będziecie się zastanawiać, co ja mam robić, którą drogę wybrać, ja chcę się czuć atrakcyjna, ja chcę się czuć pożądana, ja chcę być zauważona. Wy może będziecie SMS-ować, pisać z jakimiś ludźmi, to wam przyniesie szczęście, bo na dzień dzisiejszy wy tak, moje życie jest takie, nic tutaj się nie dzieje, tylko konflikty. Czekam na wielkie zmiany, chcę dużych zmian w moim życiu, chcę zacząć może na nowo, ale jeszcze nie w czerwcu, nie zaczynajcie niczego na nowo, nie popełniajcie głupot, nie róbcie głupot, nie bądźcie bezmyślne baranki. Tu jest decyzja, będziecie się zastanawiać, blokować i na razie cisza, także wy jak gdyby sobie weźmiecie przerwę, będziecie patrzeć na sytuację, się zastanawiać tak naprawdę, co ja chcę zrobić z moim życiem, jeżeli chodzi o związek. Także taka porada jest, może nic nie róbcie jeszcze na razie, obserwujcie wszystko dookoła, taką pauzę sobie zróbcie może w czerwcu, nie podejmujcie pochopnych jakichś decyzji, jakichś działań. Pozdrawiam Was serdecznie, kochane baranki. Komentarze proszę. Dziękuję. Lajkujcie, subskrybujcie i wpadajcie na mój kanał częściej. Pozdrawiam Was wszyscy, kochani. Wpadnijcie w każdą niedzielę na live'a. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Trzymajcie się, kochane baranki.